Cześć kochani. Um, taki mały updatecik, update. e, co tam u mnie. Dziękuję oczywiście za Waszą troskę i za Wasze pytania. Jest ciężko, jest ciężko, bo to pytacie, czy już jest lepiej. Wiadomo, w domu jestem, więc jest lepiej, ale ból y, jest. Y, tego się nie da opisać, słuchajcie, a nocki są dramatyczne. Y, co dwie godziny muszę wstawać, rozruszać się, rozruszać tutaj to biodro, żeby było lepiej, ale jest ogólnie masakra. Biorę bardzo silne leki przeciwbólowe i boję się trochę, że nabawię się anemii, bo nie mam kompletnie apetytu właśnie przez ten ból, przez to wszystko. No, więc jest tak sobie, gdzie mój gdzieś tam próg bólu jest naprawdę dosyć wysoki a tutaj po prostu nie daje rady czasami wpadam w panikę z tego bólu, że, że nie dam rady to jest takie przerażające momentami no a do tego jeszcze wiadomo Zoszka, która nie kuma kompletnie że mam chorą nogę bo mam spodnie założone czy leninsy, więc nie widać tego tak, a ona jest mała nie rozumiem tego. Dobra, Zosiu? No, więc. Jest ostry Meksyk. Najlepsze sytuacje to są, gdy Zoszka bierze moją kulę do zabawy i łazi z nią po całej chacie, a ja muszę od dwóch chodzić i nie czekam, aż zrozumie, aż przyjdzie na zabawy z tą kulą i w końcu ją dorbę. Więc tak. Tak to bywa tutaj aktualnie. I już widzę, że schudłam po nodze mojej tej zdrowej. Także słabo. No ale trzeba dojść do siebie i stąd pudło żarcia od restauracja Poddil. Ciekawa jestem, czy będzie mi smakować. Mam nadzieję, że nazwa jest tak samo e, prawdziwa jak to jedzenie, czyli jak z restauracji. W karierze bardzo dużo e, cateringów e, już przetestowałam i e, albo mi się nudziły, albo po prostu mi nie smakowały. Hmm. Tutaj pani doradziła mi, hmm, jak się dowiedziała, że jestem po operacji i potrzebuję naprawdę gdzieś tam tej odporności, hemoglobinę swoją poprawić, no to poleciła mi dietę Basic i szoty. Szoty są rewelacyjne, bo ja mogłabym same płyny przyjmować, więc robię sobie też koktajle, oczywiście zielone. No ale żarło, mam nadzieję, że będzie wprost jak z restauracji pod wieczorek. Wygląda apetycznie ten Na słodko zawsze przyjmuję. Mm. Zaraz poczytam, co tam mamy.